Hej, oglądasz Kurs na konwent, w którym relacjonujemy Copernicon. Impreza ta odbyła się w dniach od 13 do 15 września w Toruniu, na terenie Uniwersytetu Mikołaja Kopernika.
Copernicon jest już czwartym odbywającym się w Toruniu ogólnopolskim festiwalem gier i fantastyki. Jest to wydarzenie skierowane nie tylko dla osób z fandomu i tych, którzy wiedzą już, co w trawie piszczy, ale też dla nowych osób, które chcą zainteresować się fantastyką czy też kulturą Japonii. Przede wszystkim jest to flagowe wydarzenie Stowarzyszenia Torn.
Zacznę od szkoły noclegowej, która znajdowała się około 15 minut piechotą od terenu konwentu, prowadząc przez uroczą toruńską starówkę i kilka strategicznych miejsc, jak na przykład Biedronkę. Sleep Room spokojnie przyjął wszystkich uczestników, ale na sali sportowej było miejsca pod dostatkiem, a ciepłej wody nie zabrakło. Tutaj plus dla osób zarządzających szkołą za narzucenie obowiązku ściągania butów przed wejściem do sali. Pozwoliło to uniknąć brudu i bałaganu w związku z deszczową pogodą. W slipach nie odbywały się żadne punkty programu, co było dobrą decyzją, biorąc pod uwagę odczuwalną odległość pomiędzy szkołą a terenem konwentu, który stanowiły dwa budynki Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, czyli Collegium Maius oraz Collegium Minus. Oba budynki znajdują się w ścisłym centrum miasta przy toruńskiej Starówce. Przejście pomiędzy nimi nie zajmowało więcej niż 5 minut, a same sale prelekcyjne były bardzo dobrze wyposażone. Każda z nich miała przygotowany komputer, rzutnik, a także głośniki. Kolejny plus dla organizatorów za bardzo fajny press room, usytuowany w cichym miejscu, posiadał wszystko, czego potrzeba, a nawet i więcej. Następna rzecz to informator, dobrze wykonany i zawierający bardzo czytelną mapkę okolicy konwentu z zaznaczonymi klubami, restauracjami i miejscami, gdzie zaplanowane były niektóre punkty programu. Organizatorzy załatwili szereg zniżek na jedzenie, a także napitki dla uczestników Coperniconu. Ponadto w informatorze znaleźć można było specjalną kartę postaci do gry konwentowej.
Gra konwentowa jest wystawiana już po raz kolejny i w tym roku cieszy się o wiele większym zainteresowaniem. Byłem jednym z NPC-ów i muszę przyznać, że naprawdę mnóstwo, mnóstwo osób podchodziło do mnie z wyznaczonym zadaniem i pytało właśnie, odgrywało ze mną scenki, także byłem sam zaskoczony, jak bardzo jest to popularne.
Gra polegała na wykonaniu questów od NPC-ów, których odgrywali ludzie z obsługi konwentu noszący specjalny żółty wykrzyknik nad głową. Cała zabawa otoczona była tłem fabularnym, a dla najlepszej drużyny przewidziana była nagroda. Na czym polegała ta gra konwentowa?
Żeby znaleźć czarnoksiężnika, który okradł smocze jaja.
I ocalić Toruń przed atakiem smoków.
Trzeba było je odzyskać, bo to
Wygraną były te oto smocze jaja.
a w środku Kopernikonowa waluta. Jeszcze trzy gry, ale nie mieliśmy czasu ich jakoś obejrzeć.
I tutaj jeszcze jakiś... Dla mnie ta gra konwentowa to było niesamowite przeżycie. No, wszystkich wręcz całą Polskę zapraszam do Torunia i żeby wzięli za rok, może jak będzie znowu, to wziąć udział, naprawdę spróbować, bo to jest no przeżycie takie, nie da się tego opisać. To jest nieogar po prostu.
Część atrakcji Coperniconu zaplanowana była na świeżym powietrzu. W związku ze złą pogodą odwołano w piątek Fire Show, ale w sobotni wieczór oba pokazy odbyły się na toruńskim rynku zgodnie z planem. Kolejny plus za bardzo atrakcyjną miejscówkę. Deszcz nie pozwolił niestety na zbudowanie zaplanowanej wioski historycznej, na szczęście organizatorzy byli całkowicie przygotowani na taką ewentualność.
Jednymi z głównych i takich największych atrakcji były, wydaje mi się, atrakcje okołofestiwalowe, którym niestety odrobinę przeszkodziła pogoda. Wioska historyczno-fantastyczna, która miała odbyć się na Placu Podominikańskim, została przeniesiona do budynku Collegium Minus, gdzie uczestnicy równie dobrze i w równie pełnej krasie mogli oglądać wystawiające się grupy rekonstrukcyjne. Było dobrze.
Dwa kolejne pozytywne elementy, o których warto wspomnieć, to po pierwsze loteria wydawnictwa Rebel. Było wesoło, zabawnie i pozytywnie. Zorganizowana została ona naprawdę fajnie, no i trzeba przyznać, iż nie poskąpiono na nagrodach. Druga kwestia to knajpa konwentowa, ulokowana bardzo blisko terenu imprezy i odpowiednio duża. Co prawda pierwsza noc konwentowa upłynęła przy słabej muzyce, ale kolejnego dnia DJ już się poprawił. Jedyną rzeczą, jaka nie przypadła mi do gustu na Coperniconie, to program, który osobiście oceniam za co najwyżej średni. Gdybym miał się czepiać, to zwróciłbym uwagę na ubogi w gry Games Room. Ponadto przydzielona dla uczestników przestrzeń do grania wystarczyła, ale podczas kolejnej edycji, zakładając, że liczba uczestników wzrośnie, może być ciasno. Dodatkowo system zapisywania wypożyczonych gier na kartach wydaje się nieco niepraktyczny i archaiczny. Podsumowując, Copernicon był imprezą bardzo udaną i naprawdę ciężko doszukać się jakichkolwiek większych wpadek czy niedociągnięć. Dobra lokalizacja, pozytywna atmosfera i fajna knajpa konwentowa pozwoliła na przemiłe spędzenie czasu w fantastycznym towarzystwie. Chciałbym pozdrowić fandom Star Warsowy tam. Nic się nie działo. A także całą ekipę bawiącą się wieczorem w Starym Aniele. Grupę limonkową, tańczącą Jade oraz tych, którym srebrne berło na długo utkwi w pamięci. Na koniec zapraszamy na PFA 2, czyli Podlaski Festiwal Anime. Impreza odbędzie się w najbliższy weekend od 28 do 29 września w Białymstoku. Objęliśmy to wydarzenie patronatem, a więcej informacji znajdziecie na stronie pfa2.blogspot.com. To już tyle w tym odcinku kursu na konwent. Oprócz wideorelacji zapraszam do zapoznania się z fotorelacją, którą przygotowała nasza fotografka Niewiesz. Link znajduje się tutaj, a także w opisie filmu. Do zobaczenia niedługo. Cześć!